Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj zapraszam na kurczaka w słodko-pikantnym sosie jabłkowym ze szczypiorkiem. Danie niezwykle proste i niezwykle szybkie w przygotowaniu, a przy tym bardzo smaczne. Tak przygotowane mięso jest kruchutkie, soczyste i bardzo fajnie komponuje się na przykład z ryżem. Przepis i składniki jak zawsze znajdziecie na w w w kropka skutecznie kropka t v, a teraz filmik. Zapraszam.
Zaczynam od przygotowania mięsa. Mam tutaj filety drobiowe, łączna waga około pięćset gramów. One już są umyte i osuszone. I teraz kroję je w poprzek włókien w takie dość cienkie plastry. Mniej więcej takie. Pokrojone w cienkie plasterki lub takie mini kotleciki mięso przekładam do miski i teraz doprawiam. W zasadzie w dowolny ulubiony sposób. Ja dodaję zioła prowansalskie, jedną łyżeczkę, pikantną paprykę w proszku, mniej więcej pół łyżeczki oraz ciemny sos sojowy, jedną łyżeczkę. Całość dokładnie mieszam, tak żeby mięso równomiernie pokryło się przyprawami. Przykrywam i wstawiam do lodówki na minimum trzydzieści minut. Minęło trzydzieści minut, mięso gotowe. Wyjmuję je zatem z lodówki i odstawiam na bok. A sama szykuję szczypiorek. Ilość według uznania, kilka, kilkanaście gałązek i dość drobno go siekam. Myślę, że tak wystarczy. Obieram także trzy dość spore ząbki czosnku i to w zasadzie wszystko. Zaczynam smażyć mięso. Rozgrzewam patelnię z niewielką ilością oliwy z oliwek lub oleju. Ja biorę olej roślinny. I kiedy jest dość mocno rozgrzany, dodaję mięso. Przypruszam łyżką mąki. No może taką niepełną łyżką. Chwilkę podsmażam i kiedy mięso ścięło się już od spodu, dokładnie mieszam, rozprowadzając yy, mąkę na patelni.
Dobra, do tej pory całość odbywała się na dość ostrym ogniu. Teraz zmniejszam grzanie i dodaję przygotowany wcześniej czosnek. Drobniutko go siekam lub przeciskam przez praskę. I po jakiejś minucie, może dwóch, kiedy czosnek zaczyna już aromatycznie pachnieć, nie dopuszczam do tego, aby się przypalił, dolewam do patelni trzy czwarte szklanki soku jabłkowego. Moja szklanka ma pojemność dwieście mililitrów. Zwiększam grzanie i duszę przez chwilę mięso w soku. Jakieś trzy cztery minuty. No i kiedy sok jabłkowy już się zredukuje, znaczy odparuje i zmniejszy swoją objętość, on także lekko zagęści się od dodanej mąki. U mnie trwało to jakieś cztery minuty. To jest to czas, aby dodać szczypiorek. Zmniejszam grzanie i kolejna minutka, może dwie na małym ogniu i danie będzie gotowe. Gdyby ten sok szybciej odparował lub zrobił się zbyt gęsty, to można go uzupełnić albo wodą, albo jeszcze niewielką ilością soku jabłkowego. Ja dodam jeszcze jakąś jedną trzecią szklanki soku. I doprowadzam całość do zagotowania. Od chwili zagotowania minutkę, dwie, wyłączam grzanie i danie będzie gotowe. Pod koniec doprawiam do smaku. Ja dodam tylko szczyptę soli oraz jeszcze odrobinkę pikantnej papryki. I gotowe. Wyłączam grzanie i podaję póki gorące. Gorący kurczak w słodko-pikantnym sosie jabłkowym już na talerzu. Pachnie przepięknie, mięso jest delikatne i naprawdę bardzo smaczne, a przy tym, jak sami widzieliście, rzeczywiście proste i szybkie w przygotowaniu. Mam nadzieję, że taki pomysł na kurczaka przypadnie Wam do gustu. Powstaje z niego całkiem fajne danie obiadowe lub ciepła kolacja. Jeśli chodzi o sposób podania, to ja najczęściej serwuję go z ryżem, ewentualnie z ziemniakami czy pieczywem. No i najlepiej smakuje na gorąco, zatem kończę filmik. Zachęcam do jego przygotowania i na koniec jak zawsze życzę smacznego.